Cześć wszystkim, z tej strony Vsq i witam was w takim krótkim odcinku informacyjnym. No i pewnie też głównie przeprosinowym, że filmiki nie pojawiały się przez ostatnie 3 miesiące, ale to wynika z moich prywatnych spraw. No i z przeprowadzki, jaka nastąpiła u mnie, więc myślę, że czas najwyższy powrócić do Unturned, czy Unturned, jak zawsze mnie poprawialiście. I filmiki nie będą pojawiać się już w takiej formie, jak wyglądały one kiedyś, czyli gierki jakieś survivalowe na jakimś serwerze, gdzie odcinki trwały po 20-30 minut i to w paru częściach. No takie filmiki będą się rzadko pojawiać. Teraz mam ochotę jakby i możliwości stworzyć filmiki na przykład z aktualizacjami, czy zrobić dla was poradniki. I głównie pewnie się skupię na tego typu filmikach, bo mój sprzęt też nie domaga. Taki filmik 30-minutowy renderował u mnie się 3 godziny, potem drugie 2 godziny się wrzucał. Więc no, nie chciało się tak jeszcze 2 godziny nagrywania powiedzmy, to już plus montaż, to cały dzień jeden odcinek. Także prawdopodobnie odcinki będą krótsze i głównie to będą poradniki, jak i aktualizacje. I myślę też zrobić coś w typu fabularyzowanych odcinków z Unturned, więc tak jak mogliście teraz zauważyć, dzisiaj rano na moim kanale pojawił się filmik Unturned, dzikie filmiki z doktorkiem. Oczywiście nie były tam podłożone głosy, filmik został zmontowany na szybko. Chciałem zobaczyć mniej więcej, jak to wyjdzie, jak to będzie wyglądać. No i spróbujemy podłożyć pod to głosy. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany i ma dobry mikrofon, no to piszcie w komentarzach, czy ktoś byłby zainteresowany podłożeniem swojego głosu pod którąś z postaci, po prostu w którymś odcinku z tych filmików, tak? No to będzie taki krótki odcinek, filmik wręcz informacyjny. W razie jakichś pytań, sugestii, propozycji piszcie w komentarzach, a ja się do tego ustosunkuję i wszystkim wam odpiszę. No a teraz z wami się żegnam. Dzięki za uwagę i siemanko.